Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj film, który Wam obiecałem, czyli sprawdzimy sobie, co może stać się z komputerem podczas jego wysyłki. Wiadoma sprawa, co dzieje się z paczkami w czasie transportu. Wystarczy sobie wklepać odpowiednią frazę w Google i wszystko jasne. E, także paczki są różnie traktowane, nawet takie oznaczone właśnie taśmami, że jest coś szklanego czy też delikatnego. Ja za chwilę komputer, który tutaj widzicie, spakuję do kartonu tego oryginalnego po obudowie, w którym ona do mnie przyjechała. Później wsadzę to wszystko jeszcze w jeden karton i porzucam sobie tą paczką, wrzucę ją na samochód, zrzucę z samochodu, rzucę ją gdzieś tam na mój podjazd, czyli dokładnie to samo, co można znaleźć w internecie. Jak te paczki są traktowane, wystarczy wygooglować odpowiednią frazę i wszystko jasne. Celowo nie zabezpieczę komputera wewnątrz, również celowo dałem niereferencyjne chłodzenie F R A trzy, również dałem tutaj dedykowaną kartę graficzną. Wszystko zamknięte jest w obudowie Zalman Z trzy. Nówka sztuka, kupiłem specjalnie ją na potrzeby tego testu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Komputer, jak widać, działa, wszystko jest sprawdzone. Również sprawdziłem dysk twardy talerzowy na bad sektory, nie ma żadnych bad sektorów. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała po moim eksperymencie. Także słuchajcie, ja zabieram się do pracy i wracam do Was za chwilę. Na początek wrzucimy sobie paczkę do samochodu. Teraz sobie ją zrzucimy. A teraz wrzucimy sobie paczkę na podjazd. I jeszcze zasymulujemy upuszczenie paczki w ten sposób. Myślę, że wystarczy. A teraz chwila prawdy. Zobaczymy, jak wygląda nasz komputer. Sam karton nie wygląda, powiem Wam szczerze, najgorzej. Ale co jest w środku, zaraz się okaże. Aha, styropian pękł. Ale coś tam w środku lata. Wydaje mi się, że to dysk twardy. No to było do przewidzenia, bo wiadomo, że styropiany nie są przewidziane na taką wagę. Dobra. Drugi ma się lepiej, ale też nadpęknięty. Jakiś plastik czarny. To nie wróży dobrze. Uuu.
Ja może to odwrócę tak, co by było widać. Obudowa wygląda na całą. Że obudowa tu troszeczkę dostała. Delikatnie. Ale tak to nie jest źle. A, no tak. To, co myślałem, czyli zobaczcie. Dysk wypadł z sanek. Sprawdzimy go sobie na bad sektory. No i zobaczcie, co stało się z kartą. Także karta zupełnie wyleciała ze slotu, co widać na załączonym obrazku. Śledź oczywiście pogięty. Lol. Chłodzenie mocno nie oberwało, jak widać. Delikatnie jest przesunięte. Bo widać, że jest pod kątem, ale naprawdę bardzo delikatnie, także z chłodzeniem raczej nic złego nie będzie. Ok, ja teraz włożę kartę graficzną do slotu, zamontuję z powrotem dysk i zobaczymy, czy komputer odpali. No zobaczmy. Śledź dość mocno oberwał. Trzeba go dogiąć, żeby zainstalować kartę w slocie. Sanki pękły. Chwila prawdy. Komputer odpala. Komputer, jak widać, działa. Ups, nie to chciałem otworzyć, sorry. Eee, tutaj. To jest dysk właśnie talerzowy, ale sprawdźmy sobie H D Tunem, czy pojawiły się jakieś bad sektory. Pending nie ma, relocated nie ma. Także wygląda na to, że dysk mocno nie oberwał. Poza tym, że wyleciał z sanek, przeżył. Trudno powiedzieć mi, jakby sprawa wyglądała, gdyby on tak sobie w tej obudowie przejechał kilkaset kilometrów, telepiąc się po niej. Mogło być troszeczkę gorzej. No ale jak widać, komputer jak najbardziej działa. Ja teraz zdemontuję jeszcze chłodzenie i zobaczymy, jak ono wygląda po zdemontowaniu. Chłodzenie troszeczkę oberwało, delikatnie wygięte są rurki cieplne, natomiast tragedii, powiem szczerze, nie ma. Ale wyobraźcie sobie, co by było, gdyby było ono dużo większe i cięższe. E, mogłoby już nie być tak kolorowo. Ale równie dobrze tak wysłany komputer mógłby dojechać w całości, bo wiadoma sprawa, że nie każdy kurier, nie każda osoba pracująca na sortowni rzuca paczkami na prawo i na lewo, także nie można wrzucać wszystkich do jednego worka, bo nie byłoby to fair. Tak czy inaczej, komputer warto zabezpieczyć, zwłaszcza trzeba pamiętać o tej przestrzeni między panelem bocznym a kartą graficzną, czy też chłodzeniem niereferencyjnym, żeby ono się nie ruszało, żeby właśnie chociażby karta nie wyskoczyła ze slotu, czy też ciężkie chłodzenie nie uszkodziło płyty głównej. Także pamiętajcie o tym.
Ode mnie tak naprawdę na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam również do zerknięcia do opisu filmu. Tam znajdziecie kilka ciekawych linków, między innymi do mojego Facebooka, do forum. Również zacząłem współpracę z firmą G dwa A kropka com. Tam można chociażby zakupić gry, także jeżeli ktoś by z Was był zainteresowany, to zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka T V.